O kurwa, ale się zesrałem. E, Dzień dobry, przepraszam, zbieram na schronisko, może by pan rzucił złotóweczkę? Prawie mi pan, prawie mi pan przejechał, to by się należy złotóweczka.
Pani ci przyjedzie jakimś odkurzaczem.
Chłopie, weźmie ci umyję spodnie, no oczyszczanie porów. I jeszcze tak krzyka do niej. Ja? Ja nie muszę wygry... ja, ja nie muszę wygrywać pieniędzy, ale najważniejsze, żebyście wy też nie wygrywali. Ja jestem Polakiem, nie?
Ma takiego kanału jak Daniel Malczyński. Jest Marcin Malczyński. Nie ma Daniel Malczyński kanału. Oni mają kanał Marcin Malczyński.
O, nie ma punkta.
Zero. Ale jesteś konfidentem dentym.
No co?
Jesteś konfident denty.
No co? Po stówce.
Po stówce macie, no.
Przybij ze mną piątkę, bo ta stówka mi strasznie smakuje.
W swoim terytorium, ale w całym pokoju.
Tylko w swoim terytorium.
Słuchajcie, jak zawsze mówią, nie ma złych pytań, są tylko źle dobrane pary.
Dosi, mój kontrolować, kontrol,
To moje nowe buty! Ale dzisiaj będzie fajnie, kozy przyklejało? No, nie?
A to, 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 to już mi zostaw patec. Ja jestem w tym dobry.
No dobra. Marta, Boże, jakie mamy laski w domu. Jakie to są bomby. Marta, jesteś rakieta. To jest dobre. Ja uwielbiam, jak mm, możesz tak zacząć jej mówić, takie, ale ty jesteś rakieta, ale ty jesteś bomba. I wtedy ona się zaczyna robić taka cała czerwona i taki co? Jest taki Michael. Dawaj, Manieczka. Krzychu, polewaj, bo pijemy wódkę. Karol, bączurek. Bączurek leci, Karol, co?
No i tyle jest.
Ej, cieszę się, jak moi kamraci wygrywają pieniążki.
Kamraci.
Jezu.
Kamraci.
Lubię wygrywać, ale lubię, jak wy też wygrywacie. sto, dwieście, trzysta, trzysta czterdzieści czy czterysta pięćdziesiąt złotych wydałem. No. Ale kocham wszystkich, jest dobrze, serio. Jeżeli się cieszyli choć trochę, to się cieszę. Jest fajnie. <laughs> Kurwa, moje pieniądze!
Ale w tym odcinku właśnie nie chodzi o to, żeby, wiecie, tryhardować, tylko żeby było śmiesznie i miło, tak jak właśnie na Wigilii z rodzinką.
Dokładnie.
No.
Chodzi tylko o to, żeby wygrać. O kurcze pieczone.
Alami.
Soczysta pieczona kiełbasa.
Ej, on ma M.
E, jak możesz zjeść Martę?
Czemu on ma E? Na nic!
No i co, kurwa? Z*** cię?
Chłopie, ogarnij się, k***a, to jest ziomal, k***a, ogarnij się!
Nie no, wkurwił mnie, kurwa.
Dobry chłopak!
Nie no, kurwa, trzymaj mnie, bo kurwa zajebie. No puść mnie, kurwa, bo go zajebie. No puść mnie, kurwa, bo mu zajebie. Puszczaj mnie, kurwa, no chodź, kurwa, gdzie uciekasz, kurwa? No, gdzie uciekasz?
I uwaga!
Ty mówisz. Kubuś nie wie, co zrobić.
Kubuś chce zacząć z tego co wiem.
Bo zobaczył to i stwierdził.
Moi kochani, tutaj...
Nie, ja się po prostu na was patrzę i sobie myślę. Krowa, która dużo muczy, mało mleka daje.
Patec, to jest nie, dla, nie do zrobienia dla ciebie. Masz siedem sekund na wręczenie dwóm osobom prezentu świątecznego.
Stary, wszystkiego najlepszego, wszystkiego.
Dzięki, w sensie wiesz.
W sensie, w sensie super, fajnie, no.
A czujecie jakie mokre, wilgotne? Czujecie?
O Jezus, spróbuję, no, fajny, ale piękny prezent.
Ja mam, no, mam nowy chain.
O Jezu, nie, proszę spokojnie. Dwa punkty.
Ej, czułem taką wilgoć na tej skarpecie, na końcu tam będzie palce, Jezus!
No.
Moje punkty! Ja to wygram! A ten fotel jest za jedynka, nie?
No.
Nie, on jest za, on, on jest za siedem i pół koła.
Skąd wiesz?
Halo, mało, nie mogę rozmawiać, bo siedzę na krześle za jeden tysiąc, nie? Ty zadzwoniłeś. Inny.
Chłopaki, nie ma tego telefonu nigdzie.
Więcej pozytywnej energii. Co się z tobą dzieje, misiu?
Ale zgubiłem telefon, Kubuś.
Nie.
No nie po włosach.
Pierdolę to, k***a. Modelina z***ana. Gdyby była plastelina, to by było git. K***a, p***a, modelina, s***ństwo, gówno pierdolone, k***a. Tak wygląda Marta. Będzie mały nic poń.
No, zakładaj czapę.
Bez czapki jest takie, co? Kim oni są? Pewnie zrobią mnie metodą na wnuczka. A zakładasz czapkę i jest takie, o, harcerze. Jakiś mecz w fifkę, bo jesteś fifką?
Krzyku to działa dalej z tym taśmą.
Po, poczekaj, jak to się robiło? Poczekaj. Ha! Mam twój nos, Karol! No tak się prankowało dzieci, chłopie. Tak się prank... Jak macie jakiegoś młodszego siostrzeńca, kuzynkę, ten, to weźcie go tak sprankujcie, że mu zabieracie nos. I on wtedy, co? Nie stoimy w miejscu, bo ten, kto stoi w miejscu, ten się cofa. I słuchaj, na przykład liczę na to, dzisiaj y, ja nie muszę dużo wygrać, chcę, żeby Mike dużo przegrał.
Nie wciskajcie, nie wciskajcie.
To jest moje wyzwanie. Rozumiesz, co chodzi? Wiesz, wiesz, i laska sobie myśli, ty, co ty, pewnie podrobiony masz, a ty jej wiesz, i pokazujesz jej znaczek, i pokazujesz znaczek świecący, popa, unikatowy. Ona wtedy skanuje, dobra, mogę się z tobą ten, bum, bum.
Jak w Off-White prawie.